Witajcie, dziś dodatkowo odcinek z serii Nauczmy się. Będziemy mówić o de badkamer, czyli łazienka. Dziś deel 1, czyli część pierwsza. Wkrótce pojawi się część druga. Gotowi? Zaczynamy! De kraan, kran. De wc, WC. Het wc-papier, papier toaletowy. De wasmand, kosz na pranie. De wasmachine, pralka. Het droogrek, suszarka. De wasknijper, klamerka, spinacz. De badjas, szlafrok. De handdoek, ręcznik. Het washandje, myjka. De tandpasta, pasta do zębów. De tandenborstel, szczotka do zębów. De haardroger, suszarka. De shampoo, szampon. De douchegel, żel pod prysznic. De zeep, mydło. De wasbak, umywalka. Het bad, wanna. De douche, prysznic. Druga część w kolejnym nagraniu. Nauczmy się. Pozdrawiam. Doeg!